Cześć, witaj serdecznie w najnowszym filmie na kanale Lakierowniczka i dzisiaj chciałabym Wam pokazać nowości marki NIUQI dostępne w Biedronce, czyli lakiery z serii Holo. Jak tylko zobaczyłam, że w mojej Biedronce dostępna jest cała kolekcja, to od razu kupiłam całą szóstkę i dzisiaj będziecie miały okazję zobaczyć, jak one wyglądają. Pokażę Wam je na wzornikach, zbliżenia, porównamy kolory, żebyście w razie co wiedziały, który kolor wybrać. Jeżeli chodzi o te lakiery, to niestety minusem jest to, że one są dostępne w niektórych Biedronkach. Czasami jest ich kilka dostępnych zestawów właściwie, czasami jest tylko jeden karton, czasami w żadnej Biedronce nie można ich dostać. Nie ma na to reguły, trzeba polować, trzeba szukać. U mnie na przykład ostatnie dwie czy trzy kolekcje w ogóle nie były dostępne, a teraz okazało się, że jest i to w sporej ilości, że dostępne bez problemu były wszystkie kolory. One zostały na rynek wypuszczone jakiś niecały tydzień temu, więc jeżeli w Waszej Biedronce były, to powinny jeszcze dostępne być. Można też czekać na takie dodatkowe rzuty, czasami do niektórych Biedronek docierają trochę później, czasami po jakimś czasie one są dostępne. I tak było na przykład z lakierami brokatowymi. Nagrywałam dla Was filmik już ponad rok, czy nawet dwa. A teraz one znowu były dostępne, więc jeżeli tamte brokaty chcecie sobie obejrzeć, to tutaj macie filmik z opisem, porównaniem właśnie, a dzisiaj zajmiemy się tą serią Holo. Lakiery kosztują 9,90 i macie dostępne 5 ml produktu. Jeżeli chodzi o jakość tych lakierów, są osoby, które szukają właśnie takich tańszych rozwiązań i ogólnie zdecydowanie bardziej polecę Wam te niż kupowanie tych nieznajomych marek na AliExpress. Jeżeli chodzi o krycie i pracę tymi lakierami, to naprawdę jest w miarę w porządku. Krycie tych kolorów dzisiejszych, które dzisiaj zobaczycie, jest naprawdę fajne, ale to są kolory ciemne. Ale z tego, co mi mówiłyście, to na przykład kolor biały czy kolor beżowy również kryje bardzo dobrze. Ja akurat ich nie miałam, miałam w sumie głównie te wszystkie brokatowe. A bazy NIUQI, te kauczukowe, ja bardzo lubię, więc myślę, że tutaj nie możemy się do niczego przyczepić, jeżeli chodzi o jakość tych produktów. Kolory dostępne są w 6 odcieniach. Wszystkie są dosyć ciemne. No i wszystkie są z serii, która nazywa się Holo. No i powiem Wam tak. Holo to nie jest. Jeżeli chodzi o holo, dla mnie holograficzne drobinki, drobinki holo, to są takie, które mają same w sobie kolor taki zbliżony do srebrnego, ale mienią się na wszystkie kolory tęczy, na złoto, na taki czerwony, na taki niebieski, zielonkawy. Ale tu chodzi o to, że każda jedna drobinka potrafi się mienić właśnie na różne kolory, w zależności od tego, jak pada światło. I tutaj takich holodrobinek w żadnym kolorze nie ma, więc to nie jest seria holo.
Tutaj mamy wielokolorowe drobinki i one faktycznie mienią się na różne kolory, ale to jest tak, że każda drobinka ma swój jeden kolor i na ten kolor się mieni. Ale drobinki są pomieszane, więc jak ruszacie tym paznokciem, to faktycznie w całości on mieni się na różne kolory. I tak jak wspominałam, holo to to nie jest, więc nazwa nie do końca adekwatna do zawartości, ale kolory są bardzo ładne. Mi osobiście podobają się dużo bardziej niż ta poprzednia kolekcja właśnie tych brokatowych lakierów, przez to, że one są troszkę głębsze, troszkę przez to, że te drobinki są wielokolorowe, one są takie trochę ciekawsze. Mamy dostępne aż 6 kolorów i za chwilę pokażę Wam je dokładnie z bliska, żebyście miały okazję je sobie porównać. Porobiłam Wam takie dosyć konkretne zbliżenia w międzyczasie, oprócz tego, że będziemy kłaść je na wzorniki. Na wzornikach zobaczycie sobie krycie, zobaczycie sobie, jak w całości rozkłada się lakier, a na zbliżeniach zobaczycie sobie, w jakich kolorach, odcieniach ma on drobinki, bo w ten sposób jest to najłatwiej uchwycić. Pierwszy kolor nazywa się holo Zieleń. I moim zdaniem jest to taki zielony wpadający w nieco bardziej turkusowy odcień. On ma trochę takiego koloru niebieskiego w sobie. Jest najjaśniejszym kolorem z całej kolekcji. Drobinki, które są zanurzone w tym zielonym kolorze, mają odcień niebieski, zielony i odrobinę takich lekko fioletowych. Przez to, że mamy bardzo dużo niebieskich drobinek w tym kolorze zielonym, on właśnie ma taki nieco turkusowy odcień. Bardzo ładny kolor, jeżeli ktoś lubi takie morskie klimaty. Fajny będzie do takich letnich stylizacji w połączeniu z kolorem żółtym lub z kolorem beżowym w takiej delikatniejszej wersji. Jeżeli chodzi o krycie, bez problemu kryje w dwóch warstwach, mimo że jest najjaśniejszym kolorem z całej tej szóstki. I jeżeli chodzi o krycie właśnie tych kolorów, wszystkie one będą kryły bez problemu po dwóch warstwach. Zresztą same widzicie, bo specjalnie kładę wszystko na przezroczysty wzornik, żebyście mogły zobaczyć, czy tło w jakikolwiek sposób przebija. Drugi kolor to jest kolor holo niebieski i on jest faktycznie niebieski. Jego baza to jest taki ciemno-niebieski kolor. Natomiast drobinki w nim zanurzone są niebieskie, fioletowe i sporo drobinek zielonych, pojedyncze takie złoto-pomarańczowe. I teraz przez to, że znowu tutaj mamy odwrotną sytuację, w kolorze niebieskim mamy dosyć dużo zielonych drobinek, to ten kolor jest granatowym, ale jak pada na niego światło, mieni się w taki bardziej turkusowy, morski, ale dużo, dużo, dużo ciemniejszy niż ten poprzedni kolor. On jest naprawdę bardzo ciemnym kolorem, powiedziałabym właściwie najciemniejszym w kolekcji i ja nazwałabym go jako właśnie taki granat z turkusowym połyskiem. Bardzo ładny kolor, moim zdaniem najładniejszy w całej kolekcji, bo to jest po prostu taki najbardziej w moim klimacie kolor.
Następny kolor to holo czerń i tutaj oczywiście nie mamy efektu holo, natomiast mamy największą ilość wielokolorowych drobinek spośród całej kolekcji. Mamy tutaj drobinki granatowe, niebieskie, zielone, pomarańczowe, czerwone, różowe, złotawe, czyli właściwie cała tęcza, cała faria barw w jednym lakierze, przez co ta czarna baza nie wygląda na aż tak czarną, bo jest rozświetlona tymi wszystkimi wielokolorowymi drobinkami. Ogólnie bardzo ciekawy lakier, bo mimo że mamy tutaj tyle różnych wielokolorowych drobinek, to te drobinki w tych wszystkich lakierach są dosyć subtelne. One z daleka są tylko delikatnie widoczne, faktycznie cały czas coś tam się mieni, ale nie widzimy tego, że jest aż tyle wielokolorowych drobinek. Ale gdy pada na nie światło, to zaczynają one się roziskrzać na różne kolory i wtedy widać ten fajny, ciekawy efekt. Ciekawy kolor, dosyć rzadko spotykany, bo zazwyczaj w czerni mamy utopione jedynie takie srebrne drobinki. Kolor kolejny, czyli hologranat. I tutaj faktycznie mamy ciemnogranatową bazę, natomiast drobinki, jakie w nim znajdziecie, to są głównie fioletowe drobinki i niebieskie, pojedyncze tylko zielone. I teraz ten kolor możemy porównać z kolorem drugim, czyli holo niebieski. Holo niebieski i hologranat mają tą samą tak jakby bazę, ten sam kolor bazowy, bardzo zbliżony. Ale przez to, że w tamtym było mnóstwo zielonych drobinek, to on wyglądał na bardziej turkusowy. A w tym hologranacie mamy dużo fioletowych drobinek i on właśnie ma taki bardziej fuksjowy odcień, taki bardziej fioletowo-niebieski. Oba kolory mają coś w sobie, oba są bardzo różne. Zobaczycie sobie na zestawieniu później obok siebie, ale ten kolor również mi się bardzo podoba. Następnie kolor numer 5, czyli holofiolet. I tutaj mamy ciemnofioletową bazę, w której zanurzone są drobinki w tej samej ilości, tak jakby niebieskie, fioletowe i zielone. Kolor jest dosyć zbliżony do poprzedniego, tyle że on ma bardziej fioletową bazę, czyli drobinki mają prawie takie same, ale tutaj mamy kolor bazowy bardziej fioletowy, a tam bardziej niebieski. Też fajny kolor, jeżeli ktoś lubi fiolety, to myślę, że się całkiem dobrze sprawdzi. Te drobinki fajnie go rozświetlają. I przejdziemy już do ostatniego koloru, który nazywa się holo czerwień. I on moim zdaniem nie do końca jest czerwony, bo to jest taki odcień czerwieni, który ma w sobie sporo niebieskiego, ale to jest taki chłodny odcień czerwonego, ale myślę, że to jest spowodowane tym, że mamy bordową bazę, a bordo zawsze jest trochę chłodniejsze od czerwieni. Bordową bazę, a w niej są zanurzone drobinki różowe i niebieskie, takie niebiesko-fioletowe. I myślę, że to właśnie te niebiesko-fioletowe drobinki powodują, że ten czerwony jest taki chłodny, Taki zimny odcień ma i wpada nieco w taki fioletowy, fuksjowy. Również ciekawy, fajny kolor. Mamy już całą szóstkę kolorów, które znajdziecie właśnie w najnowszej kolekcji, która nazywa się Holo i jest dostępna w Biedronkach. I tak prezentuje się cała szóstka kolorów z najnowszej kolekcji Holo dostępnej w Biedronce. Mogłyście sobie nieraz porównać te kolory, zobaczyć, jak one wyglądają koło siebie. Natomiast podsumowując całą tą kolekcję, muszę powiedzieć tak. Holo to to nie jest. Tu drobinek holo takich prawdziwych nie znajdziemy, ale znajdziemy wiele różnych kolorowych drobinek, które zanurzone są w całkiem ciekawych kolorach. I ostatecznie uważam, że ta kolekcja jest bardzo ładna. Ładniejsza od tej brokatowej kolekcji, która była wcześniej, bo kolory są bardziej wielowymiarowe. Kolory w tej kolekcji mi się również bardzo podobają. Moim faworytem jest ten holo niebieski, który lekko wpada w turkus, ale pozostałe kolory są też dosyć ciekawe. Tylko jedynym, do czego się chciałabym i mogłabym przyczepić, jest po prostu to, że tu holo drobinek nie ma, więc kolekcja nie do końca powinna nazywać się holo. Ale teraz jesteście już tego świadome. Po obejrzeniu tego filmu wiecie, jak te wszystkie kolory się wewnątrz prezentują, więc będziecie świadomie wybierać to, że to są lakiery po prostu bardziej brokatowe. Za tą cenę moim zdaniem warto sobie wybrać chociaż jeden kolor, ten, który najbardziej Wam się spodobał i sobie przetestować, zobaczyć, jak u Was się sprawdzi. Natomiast jedna z Was będzie miała to szczęście, że macie dzisiaj szansę wygrać całą szóstkę, czyli wszystkie kolory z serii Holo marki NIUQI. Jeżeli chcecie wygrać, to zerknijcie, w opisie macie wszystkie zasady. Pokrótce Wam opowiem, że po prostu musicie zasubskrybować kanał Lakierowniczka i w komentarzu odpowiedzieć na pytanie zadane właśnie w opisie. W opisie też macie dokładnie daty, gdzie znajdziecie wyniki i wszystkie szczegóły, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba, że któraś z Was ucieszy się całą szóstką. Wiem, że te lakiery nie wszędzie będą dostępne, więc może ktoś z Was będzie miał szansę chociaż w ten sposób wypróbować kolekcji marki NIUQI. I na dzisiaj to już jest wszystko. Czekam w komentarzu na Waszą opinię odnośnie właśnie tych kolorów, które odcienie najbardziej Wam się spodobały, czy może ktoś z Was już dostał tą kolekcję, znalazł ją u siebie. I przede wszystkim jestem ciekawa, co sądzicie o nazwie Holo do tej kolekcji. Czy uważacie, że mimo wszystko przez to, że drobinki są wielokolorowe, można tak tą kolekcję pod holo podciągnąć, czy nie do końca? Czekam na Wasze komentarze, bierzcie udział w rozdaniu. Jeżeli zgłoszeń będzie dosyć dużo, to myślę, że możemy takie rozdania robić częściej. Na dzisiaj to jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, pa pa!